Witam Was bardzo serdecznie na kanale One Way Car Way. Tak? To jest ten wspaniały samochód, o którym dzisiaj będę opowiadać. Uwierzcie mi, nie było łatwo e, przekonać dealera, e, żeby mi ten samochód użyczył. No bo wiadomo, bestia, mm, bestia rasowa i narowista. Tak może zacznę nietypowo. Heute ganz neue Toyota Supra G R. Także wstęp trochę nietypowy, ale pewnie większość z Was, którzy choć trochę interesują się motoryzacją, na pewno wiecie, że nad tym samochodem pracowały dwie firmy. No co więcej, długo musieliśmy czekać na następcę M K cztery, czyli kultowego, kultowego samochodu. Wysoko poprzeczka postawiona. Jestem w stanie stwierdzić, że legenda poprzedniego modelu była tak duża, pewnie też ze względu na to, co tunerzy potrafili zrobić z tym samochodem, z jego silnikiem, jakie kolosalne moce wyciągać. Jeżeli tu będzie tak samo, śmiało mogę powiedzieć, że, że też może ten, ten samochód jakąś tam legendą obrosnąć. Tak więc co? Zapraszam do, do obejrzenia mojej recenzji. Będę zaraz Wam trochę więcej opowiadać o tym samochodzie. To jest, słuchajcie, doskonały przykład tego, jak teoretycznie bardzo zbliżone samochody konstrukcyjnie do siebie mogą różnić się pod względem wyglądu zewnętrznego. Zobaczcie, jaka masywna i muskularna jest sylwetka tego samochodu. Z tyłu oprócz kaczego kuperka, pięknie i zgrabnie wyglądającego, chociaż to pewnie kwestia gustu, mnie ten samochód się podoba. E, proszę bardzo. Dwie końcówki okrągłe wydechu, które robią... O, wydech robi całkiem sporo hałasu. Nie wiem, czy to widzicie, powinno być widać. Światło przeciwmgielne w takim sportowym stylu. No i wspaniały dyfuzor.
Spójrzcie, jak światła są zaznaczone. O, to mój cień. Może tak. <laughs> Zobaczcie, jak wystają bardzo e, poza obrys samochodu. To dynamika, dynamika, jeszcze raz dynamika, jeżeli chodzi o linię tego pojazdu. Także tutaj Japończycy pojedli sushi, popili sake. No i wyszło coś, co e, zwraca, zwraca na siebie bardzo uwagę. Mam ten samochód, no, dosłownie jedną dobę. Byłem już na kilku przejażdżkach, więc robi wrażenie i przykuwa uwagę. Dla mnie ten samochód to takie trochę połączenie ognia z wodą. Odejdę trochę, zobaczycie sobie po prostu, jak on wygląda z daleka. <clears throat> Z czym mi się to kojarzy? Z jednej strony z takimi właśnie e, bardzo delikat-, delikatnymi, płynnymi liniami. Spójrzcie, jakie są zaokrąglenia na tym samochodzie, jakie takie ciekawe e, przetłoczenia. To jest ta łagodność, to jest ta, takie... Mm, kojarzy mi się to z japońską kaligrafią, słuchajcie. Z pięknymi, z pięknymi liniami, z dbałością o szczegóły i tego typu rzeczy. No ale tak jak mówiłem, są takie mocne akcenty, na przykład światła. Spróbuję Wam pokazać, o, to może z tej drugiej strony. Czekajcie, linię dachu. Widzicie takie charakterystyczne wgłębienie? Dzięki temu taki gość jak ja, który ma tam metr osiemdziesiąt sześć wzrostu, nie ma większego kłopotu z tym, żeby się w tym, w tym samochodzie zmieścić. Opony, tak jak już mówiłem, i koła dziewiętnastocalowe, więc no, całkiem spore i wystarczające do tego samochodu. O, wiem, co jeszcze Wam pokażę. Spójrzcie, jak są rozwiązane światła. Widzicie, sześć takich LEDowych segmentów. Nie widać. Może teraz. Że robi to naprawdę spore wrażenie i wygląda niesamowicie. I w nocy, jak skręcacie kierownicą, no to jest oczywiście system doświetlania zakrętów i jest po prostu mega skuteczny. Pokażę Wam to. Pozycja za kierownicą, jak przystało na samochód sportowy, jest naprawdę przyzwoita. Mamy tutaj e, skórzane kubełkowe fotele, bardzo wygodne, e, także nie ma się tutaj do czego przyczepić. Jest, słuchajcie, elektryczna regulacja, więc na pewno każdy sobie tutaj poradzi. Dwupoziomowe, dwupłaszczyznowe sterowanie kierownicą, nieelektryczne.
Aha, słuchajcie, jesteśmy przy kierownicy, więc em, to jest taka jedna rzecz, na którą zwróciłem uwagę. Według mnie mogłaby być trochę grubsza, bo tutaj wieniec, jeżeli w tej środkowej części, no to powiedzmy nie jest jeszcze najgorzej, ale tutaj gdzieś przy manewrach, przy skręcaniu, no ja odczuwam, że ta kierownica e, mogłaby być mm, trochę grubsza. Tym bardziej, że sam środek i tutaj ta dolna część, te trzy ramiona są takie dosyć masywne, więc lepiej by się komponowało, gdyby i cały wieniec też miał troszkę większe rozmiary. No oczywiście wszystko z B M W. Nie ściszam tutaj głosu, bo to, co zauważyłem, no gdzieś tam jak się rozmawia z ludźmi, to mm, jak się wspomina o, o tej współpracy z B M W, to trochę jest ten głos ściszany. Ja uważam, że niepotrzebnie. Słuchajcie, mamy tę e, globalizację, e, mamy swobodny przepływ, nie wiem, kapitału, dóbr, wszystkiego. E, producenci się wymieniają technologi- technologiami, wymieniają się modelami, pro-, produkują dla siebie y, silniki, podzespoły. No to czego tu chcieć więcej? Jeżeli samochód e, jest y, bardzo fajny, bardzo fajnie się prowadzi, e, silnik jest wspaniały, napęd jest wspaniały, no klasyka rocka, e, więc ja nie widzę tutaj powodu e, do narzekań i do jakiegoś tam marudzenia. No i co? Jak też przystało nam sportowy samochód, ciężko się z niego wysiada, ale kto by tam o to dbał? Trzeba po prostu uważać na głowę, bo jak widzicie, e, kabina i ta linia opada do tyłu i jest dosyć nisko, więc trzeba na to zwracać uwagę, żeby sobie głowy nie rozbić. Kocie ruchy po prostu. Ciach, ciach. Na, pod maską nawiązanie do kultowego poprzedniego modelu. Jakby to była idea, żeby ten nowy sprzęt zbudować. Musiał mieć on sławną rzędową szóstkę i taka tutaj jest. No i oczywiście to, o czym wspominałem, tył, napęd na tył. Silnik, który tutaj mamy, to trzy litry, trzysta czterdzieści koni, pięćset niutonometrów, więc e, przy samochodzie, który waży półtorej tony, zapewnia naprawdę bardzo, bardzo dobre osiągi, wspaniałą dynamikę, wspaniałą reakcję na gaz. No tutaj trzeba dodać, że e, silnik ten oczywiście ma też coś, co będzie mu ten tlen i to powietrze do cylindrów e, wpychać, czyli sprężarkę Twin Scroll. Mm, także naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajny silnik.
Ten ma logo Toyoty. <laughs> Oczywiście możecie go znaleźć w bliźniaczym samochodzie, o którym wspominałem, o Z cztery, ale też w innych modelach mocniejszych B M W. No to co? Chodźmy do środka. Nie będę za dużo gadać, za dużo e, może nie będę opowiadać. Coś tam sobie e, poczytałem, aczkolwiek samochód mam bardzo krótko, więc bardziej się chyba skupię na moich wrażeniach i odczuciach z, z tym, z tego, jak ten samochód jeździ po prostu. No dobrze, jesteśmy we wnętrzu. Zobaczcie, jak to wygląda za, za kierownicy. Siedzi się trochę jak w kokpicie. E, szyby nie są jakieś strasznie wielkie, więc to, co już zauważyłem przy moim wzroście, kiedy się podjedzie do świateł, to po prostu nie widać w ogóle sygnalizatora. No ale cóż, tak jak mówię, mnie tam <laughs> takie rzeczy nie, nie przeszkadzają. Spójrzcie, co widać w lusterkach. Ach, jak na prawdziwego wariata przystało. Tak, widzimy nadkola rozepchnięte, wypchnięte, takie muskularne i to mi się akurat podoba. No ale dobrze, do rzeczy. Tak jak spójrzcie, tak jak mówiłem, wielofunkcyjna kierownica. Mamy tutaj wszystko, e, czego potrzeba. Pełna elektryka, e, mamy skórę, mamy, tak jak wspomniałem, poczekajcie, widać? O, tutaj wam pokażę. O rany, tutaj teraz słońce świeci. Dobra, otworzę drzwi. O co mi chodzi? Nagłośnienie J B L-a, taki detal. No i tutaj to, co mówiłem, dobrze znany e, konsola z B M W, e, monitor także. Tutaj to, co bym chciał Wam pokazać, to proszę, obrotomierz na honorowym, centralnym miejscu. Mm, no i co? Reszta elektronika. Head-up display też jest. Nie wiem, czy to będzie widać. E, to też jest ciekawe rozwiązanie. To, co mi się tu podoba w kontroli, w konsoli centralnej. Mm, czekajcie, zróbmy może na parking. E, ergonomiczne pokrętło, bardzo intuicyjna i łatwa obsługa. Elektryczny hamulec postojowy. Dwa tryby, sportowy i normalny. W sportowym trybie oczywiście zmienia się reakcja na gaz, zmienia się brzmienie wydechu, wydechu. Także, także to. No i oczywiście usztywnia się zawieszenie i tego tam typu podobne rzeczy. Co więcej, no start stop musi być, z ekologią nie wygramy. Dwustrefowa klimatyzacja, mamy ładowarkę indukcyjną i to, co tu widać, włókno węglowe. I to Mogę śmiało powiedzieć, że to nie jest jakaś tam imitacja, więc naprawdę fajnie to e, wygląda. Samochód jest wykończony bardzo dobrze. Cóż tu jeszcze mogę Wam e, takiego pokazać? No mamy mm, fotochromatyczne e, lusterka samościemniające się, zarówno tutaj te wsteczne, jak i boczne, więc tutaj jest ok. Jeżeli chodzi o schowki, no to tu mamy dwa na napoje, z tyłu mamy taki, taki tutaj drobny na jakieś, na jakieś detale. No co, podłokietnika nie, nie potrzebujemy, bo mamy tutaj taki dosyć spory tunel, no, więc to nie, nie będzie nam potrzebne. No tutaj za dużo nie schowamy w drzwiach, naprawdę jakieś tylko, tylko drobiażdżki. To, co zwróciło moją uwagę, co mi się nie do końca podoba, spójrzcie, tutaj mamy przycisk do otwierania klapy, no i to jest ok, nie mam z tym problemu. A z drugiej strony, widzicie, jakaś taka zaślepka jest. E, także tyle. O, proszę, schowek ładnie wyłożony takim zamszem, e, więc no tutaj do wnętrza ja powiem szczerze, nie mam się do czego przyczepić. Czy coś bym jeszcze chciał Wam opowiedzieć? Tutaj może by było tyle. No to co, myślę, że koniec chyba tego gadania. Trzeba w końcu pojeździć, bo ten samochód jest po prostu, słuchajcie, do tego stworzony. Uwielbia, uwielbia jeździć, uwielbia przyspieszać, bardzo ładnie skręca, no ale o tym może za moment. No dobra, zajrzymy do bagażnika. Tak to wygląda, jakbym miał Wam z dalszej perspektywy pokazać. Jak widzicie, e, otwór załadunkowy nie jest e, wielkich rozmiarów, bo być nie może, bo wszystko jest tutaj podporządkowane pod wygląd samochodu, pod jego dynamikę e, i, i pod jego prowadzenie. Zaglądamy. Słuchajcie, tylko dwieście dziewięćdziesiąt litrów. E, bagażnik jest stosunkowo głęboki. Jeżeli chodzi o jakieś tam dodatkowe bajery, no to tu mamy jakąś tam siateczkę, możemy sobie rzeczy włożyć. Mamy jakieś haczyki, gdzie możemy sobie ten, tę przestrzeń jakoś zaaranżować. Zaraz to spróbuję Wam pokazać, proszę. Dodatkowo jakieś tam gniazdko dwanaście wolt. Dwa głośniki systemu J B L audio. No i co? I to by było na tyle.
Tutaj jeszcze jakieś mamy takie dwa haczyki. Półeczka jest dosyć fajna, nie jest taka e, rachityczna, tak bym to nazwał, jak w niektórych samochodach. Jest no dosyć twarda. Od biedy można by coś na niej położyć, chociaż nie polecam przy takim sportowym samochodzie, bo gdyby coś pofrunęło do przodu z tej deski przy jakimś ostrym hamowaniu, to nie radzę. Muszę się streszczać, bo słońce już zachodzi, więc y, zaraz nic nie będzie widać. Więc co, trzeba po prostu pojeździć. Teraz y, w dużym cudzysłowiu dynamiczna część testu, bo, bo taka w ruchu, aczkolwiek bez szaleństw z dwóch powodów. Pierwszy powód to taki, e, obiecałem właścicielowi, że nic z tym <laughs> samochodem nie zrobię. E, zresztą każdemu to mówię, bo dbam o te samochody, e, które dostaję jako swoje. Drugi czynnik, w sumie chociaż w sumie powinien być na pierwszym miejscu, jak pewnie to widać, a jak nie, to Wam mówię, jeżdżę po warszawskich ulicach, więc e, mimo tego, że samochód kusi, że zachęca, że potrafi, bezpieczeństwo pierwsze. Także e, do rzeczy. E, dlaczego Gazoo Racing? Bo tak jak pewnie zauważyliście na, e, na przebitkach, na zdjęciach, ma w symbolu G R. No po prostu gdzieś tam kiedyś e, japońscy inżynierowie się skrzyknęli e, i zaczęli po prostu budować e, takie lub tudzież podobne maszyny. Startowali w, w tych, tymi samochodami w różnego rodzaju rajdach i wyścigach i tak się zaczęło. Teraz jest to pełnoprawny team, pełnoprawny taki, taki odłam Toyoty, który pracuje na samo-, nad samochodami sportowymi. Dlatego Gazoo Racing. Samochód Nowa Supra jest to samochód, który e, może się poszczycić wspaniałym środkiem ciężkości. O, jedzie za mną e, Toyota G T osiemdziesiąt sześć. Słuchajcie, ten oto samochód ma o dziesięć centymetrów mniejszy rozstaw e, osi. E, do tego jest dosyć szeroki rozstaw kół, bo tam chyba metr osiemdziesiąt pięć centymetrów. Sprawia to, że ten samochód jest bardzo zwinny. Spróbuję, słuchajcie, lekki taki delikatny slalom i po prostu samochód jest jak przyklejony. Dodaję gazu i po prostu momentalnie odjeżdżamy. Słuchajcie, tak jak wspominałem, półtorej ton, trzy litry, mnóstwo mocy, mnóstwo napędu, e, momentu, <laughs> nie napędu, napęd na tył, więc dzieją się tutaj w tym samochodzie po prostu cuda. Do tego brzmi niesamowicie, szczególnie w trybie sport. E, to, co mnie zachwyciło w tym samochodzie, Jak się odpuszcza gaz, no to co mamy? Jakieś tam strzały wydechu. To, co jest fajne, to nie jest taki blaszany, werblowy dźwięk, tylko taki, słuchajcie, stłumiony, jakby, jakby jakaś burza, jakby jakieś grzmoty miały się zaraz wydarzyć, więc to jest e, e, dla mnie super sprawa. Z takich przyziemnych i praktycznych rzeczy, to mówiłem, samochód zwinny, więc nawet w mieście wszędzie się gdzieś tam zmieścicie tym samochodem. Fotele wygodne. W trasie robiłem sobie wczoraj testy spalania. Samochód jest naprawdę cichy, jest naprawdę przyjazny. Przy takiej z autostradowej maksymalnej prędkości spala dziewięć i pół litra, więc ja wiem, no nie tak dużo przy tej mocy i przy tym, co ten samochód potrafi. E, Przy spokojnej jeździe jest to spalanie rzędu tam sześciu, sześć jeden, sześć dwa, no to zależy, ale w tych okolicach, więc bardzo przyzwoicie. No a miasto, no miasto, słuchajcie, rządzi się swoimi prawami, więc w zależności od tego, jak się jedzie, w zależności e, od tego, w której porze dnia. Ja mam teraz e, spalanie e, na poziomie piętnastu i sześć dziesiątych litra. Także rozsądźcie sami, czy to jest dla Was do zaakceptowania, czy nie. Słuchajcie, nie wiem, czy to słychać wewnątrz. Właściwie, czy Wy to słyszycie, bo ja słyszę to na pewno. Super, po prostu super samochód. Kompletnie mi nie przeszkadza, że został wybudowany przy współpracy z B M W. Poczekajcie, może teraz troszkę ładniej pojedziemy. No właśnie, tył napęd robi swoje. Trzeba bardzo uważać, bo samochód no, naprawdę zachęca do tego, żeby troszkę ostrzej pojechać i od razu się elektronika włącza. Także tutaj trzeba się pilnować. No cóż mogę więcej powiedzieć? Jak ktoś ma trzysta piętnaście, chyba dziewięćset, bo, bo z taką ceną e, Toyota Supra startuje. Jeśli ktoś ma cierpliwość, bo wszystkie sześćdziesiąt sztuk, które były przeznaczone na polski rynek, już zostały sprzedane. No nic, tylko brać. Może i z tego modelu będzie wspaniała legenda, będzie wspaniały samochód, bo zadatki na to ma naprawdę spore. Mam nadzieję, że to słychać. Efekt jest <laughs> podobny jak przy V osiem. Samochód przy dodawaniu gazu wpada w, takie, w taką lekką wibrację, w taki masaż. Ja to kupuję, <laughs> mnie to się podoba po prostu. No co, koniec dnia.
Więc już spokojnym tempem oddalę się do domu. Was zapraszam na kolejne moje recenzje. Jeżeli ogląda ten film jakiś przedstawiciel dealera, tudzież importera, proszę się nie krępować. Śmiało można się ze mną kontaktować. Przetestuję każdy samochód. Nie boję się tego. Także zapraszam do współpracy. A Was zapraszam do komentowania, do oglądania, do lajkowania, do subskrybowania, do zostawiania łapek w górę. Whatever you want. Także tak to słuchajcie. Dziękuję Wam bardzo za spędzony wspólnie czas, za to, że chcieliście ten film obejrzeć. Teraz może kilka słów podziękowania. Na przebitkach zapewne, zapewne widzieliście, że samochód dostałem z Toyoty Radość. Za to bardzo dziękuję. To jest jakiś taki klucz w robieniu tych wszystkich recenzji, w, w bawieniu się opowiadaniem o tych samochodach, no, żeby mieć, pozyskiwać te auta, bo bez tego nie będzie materiału do pokazania. A jak jeszcze jest taka gratka, jak samochód, który niedawno pojawił się na rynku i jest możliwość nim pojeździć, tym bardziej dziękuję Toyocie za przede wszystkim zaufanie, bo to jednak nie są tanie samochody. No i co? Trzymajcie się. <laughs> Ja jeszcze chwilę pojeżdżę tym samochodem, zanim się ściemni. No i trzeba będzie niestety z bólem w dniu jutrzejszym z samego rana go oddać. Jeszcze z takich ciekawostek, no już wspomniałem o tym środku ciężkości, to, że jest krótszy rozstaw osi, to, że jest szerszy, jest też sztywniejszy ten samochód. No, co znaczy sztywniejszy? Do czego to porównać? Toyota porównuje sztywność tego samochodu do Lexusa L F A. Słuchajcie, a to już jest naprawdę bestia. Nawiązując trochę do tego, że ludzie potrafią marudzić, że to współpraca z B M W, to, tamto. W L F A silnik był budowany przy, przy współpracy z Yamahą, więc nie ma co się obrażać. Najważniejsze, żeby była frajda z jazdy i żeby samochód nam dawał dużo szczęścia i dużo radości. O wszystkim pewnie Wam nie zdążyłem opowiedzieć, bo Samochód dostałem, po prostu musiałem się zdecydować tak. Albo Grzegorz bierzesz, albo następna, e, następny slot czasowy będzie, nie wiem, pod koniec listopada, e, więc tym bardziej wolałem sp- skorzystać z tej pięknej, jesiennej, polskiej pogody i wziąć go teraz, więc trochę tak na szybko e, materiał skręcony, no ale mam nadzieję, że da się to obejrzeć. No niesamowite, coś niesamowitego. Hamujemy. A, pięknie.